Witamy w telewizji SMAL. Dzisiaj naszym gościem jest ksiądz Zenon Małyszek, proboszcz parafii Przemienienia Pańskiego w Garbowie. Księże proboszczu, serdecznie witamy na tegorocznym Smalu. Jak wszyscy wiemy, każdego roku SMAL odbywał się tutaj w Garbowie. I jak się ksiądz czuje z tym, że akurat w tym roku 2020 ten SMAL nie może się odbyć tutaj u proboszcza w parafii?
Jak się czuję? Z jednej strony cieszę się, że mogła młodzież spotkać się także w innych ośrodkach, że nie zawłaszczamy wszystkiego dla siebie, że tylko Garbów, tylko SMAL tutaj. Natomiast trochę smutno, że jest tak krótko u nas, ale dobrze, że przynajmniej tyle.
Czy pomimo tego, że nie mamy rozłożonych namiotów na polach namiotowych, że nie budzimy się codziennie rano, nie odmawiamy sobie razem jutrzni, czy czuje ksiądz tą obecność młodzieży przy sobie, tą atmosferę, która zazwyczaj panuje na Smalu?
Najpierw, kiedy przeżywaliśmy te dni, w których zazwyczaj odbywał się SMAL i tutaj było pusto, było trochę smutno, że nie było tego życia, tego entuzjazmu, tej młodości, śpiewów, tańców, modlitwy, bo z tym wszystkim wiąże się SMAL. Natomiast dzisiaj, gdy zaczynali się zjeżdżać młodzi ludzie, radość i nadzieja wróciła.
To w takim razie, skoro, jak zrozumiałam, czujemy tą obecność młodzieży, czy młodzi ludzie mogą czuć się zaproszeni już na przyszły SMAL, mamy nadzieję, do tej parafii?
To jest oczywiste samo przez się. Od 2013 roku, kiedy zaczynaliśmy najpierw od jednodniowych spotkań, później ten SMAL się rozrastał, zawsze z roku na rok zapraszaliśmy. Ja jako proboszcz tutejszy, ale także i społeczność garbowska bardzo cieszy się tą obecnością młodzieży, bo naprawdę jesteście budującym świadectwem żyjącego Kościoła. Z otwartymi rękami was witamy, zapraszamy i cieszymy się, ile razy młodzież tutaj się pojawia.
Dziękujemy serdecznie za wywiad i już teraz zapraszamy na kolejną edycję Smalu.